Cześć, witam na moim kanale. Ja nazywam się Adrian Kilar, a to jest pierwszy odcinek nowej serii czegoś totalnie nowego, z czym jeszcze nie miałem do czynienia, mianowicie vlog. Wczoraj był piętnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku i to właśnie był dzień, kiedy pierwszy raz zacząłem archiwizować swój dzień z życia. Zrobiło zimę, idziemy do Muzeum Ewolucji. O, patrz, jaki tamten straszny.
No, już słuchałam o nim.
Tak?
No.
I co?
Nie pamiętam.
Atutem krasiejowskich pradinozaurów, silezaurów, była ich zwinność i szybkość.
Czy to jest zdrowe?
Ciśnięte z cytry, z pomarańczki, oczywiście, że zdrowe.
Piąta. Rewelacja.
Mm, ale pyszne.
Jestem w autobusie szkolnym, jest to amerykańskim autobusie szkolnym. I powiem wam, że zaskakuje mnie tylko jedna rzecz, że to są pasy. W zwykłym M P K u? <laughs> Gdzie idziemy?
Idziemy pod samochodami.
Od niedawna razem z moją Florią mieszkamy w Warszawie i pomyślałem, że dlaczego by nie robić z tego krótkich filmów. Mam nadzieję, że ten vlog będzie ciekawy, ale najważniejsze jest dla mnie to, żeby był w miarę, nie w miarę, bardzo naturalny i prawdziwy. A ty co masz?
No. Takie rzeczy. To jest kurczak w cieście piwnym.
Było średnio.
O, Majki.
Co to masz?
Książeczka.
Jaką?
Z obrazkami amaniowymi.